Uratowali trochę tutaj Litwinów, Amerykanie faulując, bo jak widzieli Państwo, mogli już nie zdążyć zawodnicy litewscy, ale kończy się to w najlepszy możliwy sposób, bo Jasikevičius, który jest bardzo dobrym strzelcem, ma piłkę na linii rzutu wolnego. Arunas Jasikevičius, proszę spojrzeć, siedem celnych rzutów za trzy punkty na dwanaście oddanych. Bardzo dobry procent skuteczności. Amerykanie, Iverson przysłaniał Odom. Czai się tam pod koszem Tim Duncan, no ale w końcu punkty są zdobyte rzutem z dystansu. Stombergas. Nadal prowadzą Litwini dziewięćdziesiąt trzy do dziewięćdziesięciu. Umykają kolejne sekundy, coraz mniej. Stombergas gra na czas, to zrozumiałe. Oddał piłkę Jasikevičiusowi. No i jest przechwyt Amerykanów, rusza akcja, w szybkich atakach są bardzo dobrzy, ale w tej chwili jednak przerwana akcja faulem. Był to Richard Jefferson, zawodnik New Jersey, a faulował Darius Songaila, także zawodnik ligi N B A, także, bo oczywiście komplet Amerykanów to są koszykarze N B A z mniejszym lub większym stażem. Songaila na co dzień występuje w Sacramento Kings, zawodnik, który także kończył studia na amerykańskim Uniwersytecie Wake Forest. No, trudna sytuacja Amerykanów, przegrywają trzema punktami. E, kończy się ostatnia kwarta meczu. Jedyne, co im pozostaje, to może tutaj doprowadzić do dogrywki. Trener Larry Brown na pewno nie wychodził już w karierze z większych opałów, więc zapewne próbują mu zaufać w tej chwili koszykarze. Czasu, jak na warunki koszykarskie, jest jeszcze dosyć sporo. Tylko czy oczywiście uda się pokonać litewską obronę. Na razie powinny być rzuty wolne. No i